Live'ie, w którym będziemy sobie grać w Minecrafta. Na jakimś single... No, sing... Czekajcie, czekajcie, w którym będziemy sobie grać. No, dobrze. Teraz będzie spoko. Mm. Mogą być lekkie lagi, ale to już wina nie moja. Nie no, trochę moja na pewno. Sorki za gmy, gmy. Ale ciemno. Z tego, tego miałem kręcić. Yy, jakby to powiedzieć? Yy, miałem kręcić. No, serię, nie? Zagrajmy wy. No i co by wam tu jeszcze powiedzieć? Nie wiem, czy wam tu jest w prawie w pół do szesnastej. No. Co by tutaj dodać? Będziemy sobie grać, będziemy grać w różne gry. Nie w jedną grę, ale w różne. Nie no, zależy. Sorry, ale tak się stresuję. Taki, to jest taki mój pierwszy live, taki dobry, bo jak się przyglądałem tamtym, to straszne lagi mieli, a ten mam nadzieję, że nie będzie miał, bo naoglądałem się tych filmów różnych. Jak robić, żeby nie lagowało i mam nadzieję, że w miarę nie będzie. Może troszkę lagować, ale to już nie będzie lagować na pewno tak, jak lagowało, no wiecie, już na, na tamtych live'ach. Co by tu jeszcze dodać? No pokopiemy sobie trochę kobla. Czekajcie. Spoko. Plastiko. Czekajcie, ciekawe ile mam widzów. Nie chcę za bardzo zepsuć live'a. Nie, nie piszę. No, czekajcie, zobaczę w inny sposób. Dobrze.
Bawimy się drzwiami. Tyk. Ja nie mam takich lagów, jak wy widzicie. U mnie Minecraft chodzi płynnie. O, lagi to nie moje, no. Tylko już tak gogle. No live. Wina live'a. Jest niedziela. Tak smutno mi, zaraz się weekend skończy, jak pewnie każdy teraz mówi. No ale wczoraj miałem zrobić tego live'a, ale go nie zrobiłem wczoraj. Z powodu, że komputer nie chciał mi się, się odpalić i w ogóle coś mi się działo, coś, jakieś aktualizacje były, wiem, o co to, z tym chodziło, ale nie robiłem live'ów, bo nie mogłem. Mam drugi komputer, ale to jest laptop i nie chce mi się i troszkę strasznie laguje, to byście nawet nic nie zobaczyli, takie lagi by były. O. Wungiel. No, będą live'y, różne pozdrowienia, tylko czekajcie, może pierwsze mi trochę ludzi wpierw
W Minecraft.
wejdzie. Dobra, nieważne. Od razu lepiej. A! Wkurzyłem się teraz. Byłeś jego bratem? Nie, czekajcie. Tak, my nie będziemy grać. To jest single, można robić wszystko.
No. Chodźcie. I can live and fly. Plastika. Jest. Deathmatch. Jeszcze mi tu węgielka. Mieczyk. Kobol. Mam nadzieję, że teraz się nagrało coś z tego, bo nie patrzyłem w ogóle. Mam nadzieję, że się nagrało. No świniaki. A, przecinam sobie głowę. I can live and fly. A, wow, zero H P. Jezus, ile ich tu jest. Jaka jest, jaka jest pingwina siła? Plastikowa biedronko! <laughs> Nie, no dobra. Hmm. Zastanawiam się, czy puścić jakąś muzykę. Puszczę. Teraz będzie ciemny obraz pewnie. Na pewno będzie. Puszczę wam oto. Uważajcie, bo czasami może być taki jakby ścin. Albo mi się live wyłączy, ale to nie moja wina. No mam nadzieję, że... Tak, muzyka jest na siedem procent włączona, to głośno nie będzie. Dobrze, teraz tak realnie będziemy kończyć tego live'a. Długo już był. To było tylko takie pokazanie wam świata, takie mini. No i zagranie chwilkę, pięć minut to było, mniejsze. Będziemy kończyć. Eee, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Cześć!